Witam serdecznie, szanowni państwo, w moim studiu kuchennym. Nie będzie to program kulinarny, chociaż być może będzie trochę gotowania. To bardzo źle się tłumaczy na polski. Nieważne. O Kamilu Męskim Skillu powiedziałem już dwukrotnie w dłuższych materiałach, dwukrotnie na YouTubie, no i o Jezu, kilkadziesiąt razy na Instagramie oraz TikToku. Wiele kobiet w twoim mieszkaniu, zobacz jak.
Będzie najbardziej creepy wskazówka o uwodzeniu kobiet, jaką kiedykolwiek usłyszałeś.
Uderz ją maczugą i zaciągnij do jaskini.
Jeżeli nie masz jeszcze doświadczeń z kobietami i nie masz powodzenia, to powinieneś już w domu, kiedy jesteś sam ze sobą, wyobrażać sobie, że jest dookoła ciebie pełno kobiet. Chodzą w samych majtkach po twojej kuchni, wypinają się w twoją stronę, przytulają się do ciebie, robią ci masaż.
Chcesz być piłkarzem? Wyobraź sobie, że jesteś Ronaldo w swoim prime. Jak nie umiesz gotować, to jedz jajecznicę, ale z zamkniętymi oczami wyobrażaj sobie, że to jest ratatouille. Jezus Maria, czy to ta słynna moc manifestacji? Kamil jest osobą, jak już mówiłem, bardzo mi bliską już na tym etapie. Czy my jesteśmy? Jak nie będziemy razem, to nie wierzę w miłość. Ale mało kto docenia też jego prawą rękę, prawą rękę Kamila. Znaczy on sam pewnie często wieczorami ją... Nieważne. Miałem na myśli metaforyczną prawą rękę. Mianowicie Igora Męskiego Skilla. Jeśli się zastanawiacie, czy męski skill to ich nazwisko po prostu rodowe, to nie wiem. Igor Męski Skill to jest też człowiek, którego widzieliśmy kiedyś na mieście i który szedł z dosyć młodo wyglądającą dziewczyną. No i tak się składa, że my akurat z Darem wychodziliśmy z apteki, patrzymy. Igor Męski Skill. Świat jest niesamowicie mały. I trochę po creepersku zaczęliśmy za nimi iść. I Igor w pewnym momencie spojrzał za siebie i bardzo spanikowany nakazał dziewczynie zawrócić. Bardzo nagle zawrócili, wymieniliśmy spojrzenia wzrokowe. No tyle z naszych perypetii. Oczywiście z Kamilem było więcej styczności, więcej punktów wspólnych, więcej mm, miłych słów i tych mniej miłych, i pism przedsądowych, i więcej wspomnień na pewno. Igor jest postacią często pomijaną, a szkoda, ponieważ jego twórczość, choć w wielu przypadkach pokrywa się z twórczością Kamila, to oferuje też zupełnie nowe doznania i bardzo chciałbym z wami przez te nowe doznania przebrnąć.
O nie, dostałem złą reakcję od dziewczyny. Co ona teraz o mnie pomyślała? Jeżeli podchodzisz do jakichś dziewczyn i na początku dostajesz złą reakcję, na przykład dziewczyna zaczyna się krzywić i myśli, co ty powiedziałeś, to zamiast uciekać z tej interakcji, to po prostu zostań tam.
Masz rację, stary. Bądź creepem. Jeśli ktoś się krzywi na twój widok, to jest naturalny znak, żeby zostać. Bądź dzielny. Nie poddawaj się.
Ona na pewno cię kiedyś zaakceptuje. Najgorzej jak to twoja matka na przykład.
Nogi w ziemi i po prostu dalej kontynuujesz tą interakcję. Bo to, że jej pierwsza reakcja była taka, że pomyślała, że powiedziałeś coś dziwnego albo dziwnie to odebrała, to nie znaczy, że nie możesz tego wybrnąć, pójść dalej i sprawić, że ona nagle zaangażuje się w tą konwersację i będziecie rozmawiać razem ze sobą i pójdziecie na przykład na randkę albo wymienicie się numerami i później
Takie sytuacje mają miejsce, wierzę w to Igorowi.
po prostu nie uciekaj z interakcji. Ja mam taki nawyk, że jak podchodzę do jakichś dziewczyn, to gadam z nimi, aż sprawię, że będą zaangażowane i wtedy decyduję, czy odchodzę, czy nie. Ale wcześniej nogi w ziemi i po prostu kontynuuję, oferuję wartość, przebijam się, aż zaczną się angażować.
Czy ty, typie, realnie stoisz i czekasz na nawiązanie jakiegoś głębszego dialogu, wytrwale brniesz w tę postawę po prostu creeperską, w oczekiwaniu, aż one się zaangażują i nigdy nie pomyślałeś, że one zaczynają ci często odpowiadać już po prostu z grzeczności, bo trochę są przerażone albo zniesmaczone, albo jest im niezręcznie i po prostu chcą jak najszybciej pójść i widzą, że najlepszą taktyką jest po prostu odpowiedzenie miło na przykład, albo nie wiedzą. Eee, od trenera relacji międzyludzkich oczekiwałbym więcej realizmu, bo póki co mamy do czynienia z poradnikiem na temat tego, jak być najgorszym creepem. Jezus Maria, biedne dziewczyny. Ja znam te wasze sztuczki, te wasze podejścia, wiem, co mniej więcej mówicie i to są rzeczy niesmaczne, to są rzeczy ofensywne, osaczające te biedne dziewczyny. Nie róbcie tak. Ja, żeby nie było, w tym miejscu pragnę zaznaczyć, nie mam nic przeciwko samemu motywowi zagadania do kogoś w miejscu publicznym. W czasach tych, w których jesteśmy, zabrzmi jak boomer, ale w tych social mediowych, internetowo-cyfrowych czasach, to jest bardzo mile widziane, żeby podejść, zagadać, jak ktoś naprawdę ci wpadnie w oko. Nie seryjnie, żeby ta typiara, do której podchodzisz, nie widziała, że wcześniej podszedłeś do pięćdziesięciu innych, tylko że zaufaj mi, one to wyczuwają. One wyczuwają, czy ty gadasz wyuczonymi formułkami, czy masz jakieś złe zamiary, czy po prostu jesteś uroczym gościem, któremu wpadła w oko po prostu i w ramach wyjątku postanowił do niej zagadać.
Cztery sposoby na flirt bez wpadania w friendzone.
Jezu, Igor, czemu ty ją gonisz? Igor Męski Skill, kochanie, w swoim kontencie zaczyna dawać urywki, jak są nagrane jego podejścia do kobiet. Uff.
Pierwszy sposób. Delikatny komplement, czyli coś prostego, naturalnego. Masz uroczy uśmiech, fajna kurtka. I tutaj nie chodzi o to, żeby ją zasypywać całą lawiną komplementów, tylko pokazać, że ją widzisz i że coś ci się w niej spodobało.
To nie jest najgorsza metoda. Komplementy warto dawać, nawet randomowym ludziom na ulicy, jeśli nie robisz tego ofensywnie, to jest dosyć mile widziane, w sensie tak powszechnie, społecznie akceptowalne i, po, i to może poprawić danej osobie humor, ale przejdźmy do kolejnych porad.
Drugi sposób to push-pull, ale nie w zjebanej formie typu uuu, fajne włosy, czy to peruka, na kogo miałoby to kurwa zadziałać?
Chodzi o komplement z ochroną wartości.
Komplement z ochroną wartości. To brzmi jak jakaś sprawa do załatwienia w urzędzie.
Czyli najpierw mówisz w jednym zdaniu coś pozytywnego i negatywnego, albo na odwrót. Podoba mi się twoja stylówka, ale jesteś chyba dla mnie za młoda.
Igor, jeśli mówisz tak do jakiejś dziewczyny, to najprawdopodobniej masz rację i ona jest za młoda. Ale niczego nie chcę sugerować.
Nienawidzę cię za to, że tak bardzo mi się podobasz. I to działa, bo jednocześnie okazujesz jej zainteresowanie, a z drugiej strony ją trochę odpychasz i prowokuje to jej reakcję. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego tak powiedziałeś.
Zaczyna się zastanawiać, dlaczego tak powiedziałeś. Igor, twoje słowa nie są tak głębokie, żeby je trzeba było analizować i się nad nimi zastanawiać. I uwierz mi, typiary nie będą analizować tego w ten sposób. Po prostu będą miały takie, w zależności od tego, jaki komplement powiesz, w jaki sposób użyjesz tej taktyki push-pull, będą miały takie albo o, śmieszne, albo o, miło, albo yy. Najczęściej prawdopodobnie to drugie.
Trzeci sposób to żart. Kiedy mówisz jej, wiesz co, mogłabyś zostać moją żoną na pięć minut, to brzmi jak totalna głupota, jak zabawa, ale w kontekście zakłada, że może być między wami relacja damsko-męska i właśnie o to chodzi.
Właśnie o to chodzi. To, to jest ten poziom żartów, który oferujesz. Ja myślę, że to działa doskonale, jeśli twoim targetem są jakieś szesnastolatki. To jest wtedy niesamowicie zabawne i urocze, ale jak masz do czynienia z dorosłą, dojrzałą kobietą, to ona się po prostu zaangażuje. Co? Nie.
Czwarty sposób, wizja przyszłości, czyli obraz, gdzie jesteście razem w jakiejś sytuacji. Na przykład, wiesz co, moglibyśmy pojechać razem do Meksyku, opalać się na plaży, napić się wina, a potem rozebrać się i wskoczyć do oceanu. W tej wizji naturalnie pojawia się seksualne napięcie, przygoda i pojawia się coś więcej niż rozmowa o pogodzie. Te cztery sposoby są proste, ale każdy z nich działa, bo zamiast udawać neutralność, jasno pokazujesz swoją intencję i robisz to w atrakcyjny
Igor, jak y, nawiązujesz relację z typiarą, w sensie nawiązujesz w ogóle kontakt z typiarą i sugerujesz jej, że moglibyście polecieć do Meksyku, żeby pić wino i potem nago wskoczyć do oceanu, to to nie tak, że ona będzie miała takie, o Jezus, jakie romantyczne plany, idę w to. Ona zwróci uwagę na to, że zasugerowałeś waszą nagość i to zepsuje całą interakcję. Nie wiem, nie wiem dlaczego ja muszę to tłumaczyć tobie, coachowi podrywu. Realnie ty, ty, ty się... Czy, jedyne, czym ty się zajmujesz zawodowo, to jest udzielanie porad na temat podrywu. I nie umiesz robić podrywu. Jezus Maria, ja jestem już od wielu miesięcy w poważnym, stabilnym związku, ale nadal jestem w stanie ci zasugerować, że mówienie w ten sposób nie jest właściwe. Ty się zajmujesz tym na co dzień, Igor! Jezus Maria, jaki ty jesteś niekompetentny.
Ukończyłeś jakiś kurs? Jakieś studia?
Jeżeli twoje randki są zajebiście nudne, a chciałbyś, żeby kobiety zaczęły się angażować i okazywać zainteresowanie,
To umyj się, bądź zabawny. Znajdź hobby, o którym możesz opowiadać. Nie wiem, nie wiem, co jeszcze mogę doradzić.
to musisz zbudować seksualne napięcie.
Ona jest grzeczniejsza. Ciebie chyba, co? Czy ty jej pilnujesz, jesteś jej mamusią? Czuję, że ona może kłopoty spra- sprawiać. Ten tatuaż bardzo podejrzany.
Swoją drogą, jak wy to nagrywacie, że te typiary nie są zorientowane, że wy je nagrywacie? W sensie, abstrahując od wszelkich kwestii etycznych i to po prostu głupoty ogólnej. Czy ktoś tam chowa telefon pod płaszczem na przykład, żeby nagrywać wasze podejście, interakcje? To raz. A dwa, czy naprawdę musicie to nagrywać, żeby potem to analizować? Naprawdę tak robicie? Tak jak Kamil obiecywał, że w ramach kursu czy tam mentoringu będziecie tak robić. Jezus Maria, to jest creepy. Jak jakaś typiara zobaczy, że ją nagrywacie, to, to, to natychmiast zakończy tę interakcję. Nie sądzicie, że to jest trochę ryzykowne? Ja dzisiaj się wysprzęglam z porad, za które wybierzecie pieniądze.
Tutaj masz trzy sposoby na to. Pierwszy sposób. Utrzymuj stały, rozluźniony, intensywny kontakt wzrokowy. Buduje to autentyczne połączenie, presję i fajny klimat.
Buduje to autentyczne połączenie, presję i fajny klimat. Więc wpatruj się w nią jak ostatni creep. Utrzymuj z nią ten kontakt wzrokowy. Presja jest fajna. Zaufaj mi.
To zajebiście ważne. Jeżeli przestaniesz utrzymywać z nią kontakt wzrokowy, to wyobraź sobie, że twoja rodzina zginie.
Igor, ja nie chcę, nie chcę tak sobie wyobrażać. Nie chcę, żeby los mojej rodziny zależał od tego, czy patrzę na jakąś typiarę, czy nie. Uspokój się.
Drugi sposób. Siadacie obok siebie, a nie naprzeciwko siebie. Wtedy dużo łatwiej będzie ci coś grać dotykiem, co jest kluczowe. Możesz być wirtuozem słowa, ale przegrasz z gościem, który od czasu do czasu będzie dotykał dziewczynę w interakcji. I tutaj oczywiście znowu kalibracja. Jeżeli widzisz, że dziewczyna się niekomfortowo czuje z twoim dotykiem, to przestajesz i próbujesz w kolejnym etapie interakcji, kiedy ona bardziej się otworzy na ciebie.
Jezus, jakie rozkminianie w ogóle, kiedy dotknąć, kiedy nie dotknąć, że wymagana jest pewna kalibracja. Naprawdę, wy nie macie tak, że wam to wychodzi spontanicznie? Że pod wpływem chwili wiecie, kiedy dotknąć, a kiedy nie? Musicie ustalać na to schematy. Jezus Maria, czy wy jesteście socjopatami?
Trzeci sposób. Drocz się z nią, flirtuj.
Jesteś nianią?
Nie.
Dobrze, bo już bym poszedł sobie, serio.
Nie, no nie!
Serio, ja zawsze trafiam na nianię, nie? Tylko nie nianię.
Jeżeli dziewczyna mówi, czym się zajmuje, co lubi robić, to nie odpowiadaj jej normalnie, o, no to fajnie, tylko rzuć coś w stylu, o, to znaczy, że jesteś niebezpiecznie ambitna i pozytywnie zakręcona.
Jesteś niebezpiecznie ambitna i pozytywnie zakręcona. Używajcie tych tekstów.
Brzmi jak połączenie, na które trzeba uważać.
Mama mnie ostrzegała przed takimi dziewczynami, wiesz? Że muszę być ostrożny.
Ostrzegała cię przed takimi dziewczynami, a nie ostrzegała cię przed tym, że lepiej nie nagrywać twoich podejść do kobiet i nie mówić dziwnych rzeczy oraz nie udzielać porad w internecie na temat tego, jak być creepem. Przed tym cię mama akurat nie ostrzegała? Dziwne.
Jestem, no. Jestem nieśmiały.
Czujesz się zagrożony, ona sprawia wrażenie niebezpiecznej, nie wiesz, czego się po niej spodziewać, mama ostrzegała cię przed takimi kobietami. To sprawia, że rozmowa jest zdecydowanie bardziej ciekawsza, pojawia się napięcie, flirt i kobieta zaczyna coraz bardziej nakręcać się na ciebie.
Jak obiecasz, że mnie nie zaatakujesz pazurami. Nie obiecujesz? O nie, nie wiem, czy mogę ci zaufać. Ufasz jej?
Wiem, że to są urywki rozmów tylko, urywki interakcji, ale nie macie wrażenia, że on to mówi, jakby miał to wyuczone, ale tak na blachę, na zasadzie, że jakby miał kartkówkę z relacji międzyludzkich, a nie jakby prowadził spontaniczną rozmowę. Ja, ja odczuwam jakiś taki vibe, że Igor używa tych słów cały czas, nie? Że te kwestie są niezmienne i ton, w którym to mówi, też jest niezmienny.
Ej Igor, czy ja muszę pisać do dziewczyny przez
O, nasz ulubieniec. Swoją drogą, jak już jesteśmy, jak już mamy tutaj w jednym zgromadzeniu i Kamila, i Igora, Kamil mnie odblokował i jakby możemy sobie nawzajem zerkać na profile, ale Igor bardzo nieśmiało mnie zablokował. I żeby wejść na jego profil, muszę używać innego konta i się czuję wtedy jak creep. Prawie tak jakbym był nim podchodzącym do lasek. Tak się czuję. To jest karygodne zachowanie. Odblokuj mnie, Igor, proszę. To też są moje dzieci.
trzy miesiące, żeby móc się z nią spotkać?
No jasne, mordo, jak nie chcesz jej zaruchać, to możesz pisać z nią przez następne trzy miesiące albo przez kurwa nawet rok. Jak jestem na aplikacji randkowej i piszę tam z dziewczynami, to moim celem jest to, żeby się z nią jak najszybciej spotkać, skrócić dystans. Przechodzę na WhatsAppa, wysyłam głosówki, zwaniam się z nią albo doprowadzam do spotkania, bo wtedy to ma sens. A jeżeli kurwa piszę z nią miesiącami, to nic się nie wydarzy i tracę po prostu zainteresowanie dziewczyny. Zamiast tego nastaw swój umysł na to, że twoim celem w pisaniu jest to, żeby doprowadzić do spotkania, żeby skrócić kontakt z dziewczyną, nawet do głosówek, nawet do rozmowy telefonicznej, bo dzięki temu dużo łatwiej ci będzie zbudować lepszy kontakt.
No, tak działają aplikacje randkowe, że prowadzą do spotkania. Ale Jezus Maria, jaki tutaj jest predatorski ton w ogóle, że no już chcę zaruchać. Co, kurwa.
Jezus Maria. Czemu tak drastycznie? Pamiętaj, że jeśli kobieta, którą poznajesz na aplikacji, jest tobą chociaż trochę zainteresowana, to szanse na pójście z nią do łóżka są stosunkowo duże. I nie trzeba desperacko fiksować się na tej jednej kwestii, ona wychodzi naturalnie.
Idziesz sobie ulicą i widzisz zajebistą dupę i myślisz sobie, że zajebiście by było do niej zagadać, ale masz pustkę w głowie i nie wiesz, co powiedzieć. I większość gości ma w tym momencie wymówkę, że nie podejdzie do tej dziewczyny, bo nie wie, co powiedzieć, nie wie, jak zagadać. Ale kiedy przestawisz się na dawanie, na dołączanie ludzi do swojej zabawy, mówienie o tym, co czujesz, co myślisz, opowiadanie historii, to wtedy zaczniesz nadawać, a kobieta zacznie cię odbierać.
Na tym polega rozmowa.
I o to chodzi na początku podejścia, żeby się wciągnął w swój świat. Możesz używać takich słów, jak nie wiesz, co powiedzieć. Kocham, nienawidzę, jestem właśnie. Właśnie jestem w parku z moim kamerzystą i ostatnio byliśmy na Kilimandżaro i po prostu nagrywał mnie wśród tysięcy ludzi, którzy byli na tej górze.
Czy na Kilimandżaro wchodzą naraz tysiące ludzi? Igor, coś, coś kręcisz.
Ale mieliśmy wyjebane i nagraliśmy zajebisty content.
Content z podrywania typiar na Kilimandżaro, czy z podchodzenia do typiar? Do... Dzień dobry. Czy pani też tutaj szczytuje?
Jeżeli jesteś na randce z jakąś dziewczyną po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci i myślisz sobie, że jest fajną osobą i przydałoby się ją dzisiaj zaruchać,
Jeśli jesteś z dziewczyną na randce po raz pierwszy, drugi i trzeci i myślisz sobie, że jest fajną osobą i przydałoby się ją zaruchać, no, przydałoby się wyremontować tę łazienkę. No, przydałoby się zrobić zakupy. Przydałoby się zaruchać tę typiarę, bo jest miłą osobą, fajną osobą.
to po pierwsze musisz wiedzieć, ile ona ma kurwa czasu.
To zależy, ile ma lat. Im ma więcej, tym ma mniej czasu.
Bo jeżeli nie ma czasu, to będziesz dzisiaj wieczorem jeździł na ręcznym. Po drugie, musisz dać jej jakiś pretekst, coś, co możecie robić razem ze sobą w domu. Czyli na przykład możesz nauczyć ją medytacji, możesz nauczyć ją boksować, możesz pokazać jej swoje książki. I zadajesz jej pytanie, próbowałaś kiedyś medytacji? O nie, nigdy nie próbowałam. O świetnie, to mogę ci pokazać, jak nie ukradniesz mi mojej figurki Buddy.
W świecie męskich skillów kobiety nie lubią obcować płciowo z mężczyznami. I nie wiem, skąd oni mają takie wnioski, ale patrząc po tym, jak się zachowują i co mówią, wyobrażam sobie, jaki może być powód takiego, geneza takiego rozumowania. Przykro mi, że muszę tłumaczyć jak dzieciom, jak nastolatkom, ale Kamil, Igor, usiądźcie sobie, to będzie nasza pierwsza rozmowa na ten temat. Tatuś wam powie, że jak jesteście na randce z piękną dziewczyną, jest fajnie, I ona jest otwarta na was i wy jesteście otwarci na nią. I jest sympatycznie i się lubicie, to czasami ona będzie chciała iść z wami do łóżka bez konieczności gadania o tym, że chcecie nauczyć ją medytacji albo nauczyć ją boksować. Ile wy macie lat? piętnaście? Jezus Maria. Z matką zaraz pogadam. Kochanie, Igor i Kamil znowu są stulejami najgorszymi. Nie wiem co, nie, nie wiem jak mam im to, co mam im mówić w ogóle.
Zabierz im jedzenie i zamknij w piwnicy.
Mam zabrać im jedzenie i zamknąć w piwnicy.
Wtedy przechodzisz do kroku trzeciego, czyli do akcji. Po prostu pijecie ze sobą wino na randce, mówisz, dobra, dawaj, dopijemy to wino, chodźmy się przejść.
<laughs> Jaka instrukcja? Jeśli chcesz iść z typiarą do ciebie, musisz wstać i zaprowadzić ją do siebie. Wspaniałe. O Jezus, samo gęste.
Wiem, dlaczego nikt o tym nie mówi, ale jest jeden moment, który większość facetów marnuje, a działa jak turbo do ładowania atrakcyjności. Piszesz z dziewczyną, wszystko fajnie płynie, śmiech, wymiana energii, ale nagle rozmowa trafia w taki martwy punkt, gdzie nie ma już konkretnego tematu i czujesz, że zaraz się rozjedzie. I co robi większość gości w tym momencie? Wysyła klasyczne dobranoc, okej, papa. Wysyła cokolwiek, żeby zamknąć temat i rozmowę. Zamiast kończyć rozmowę na siłę, pozwól, żeby to jej wiadomość była ostatnia.
To nagranie jest takie jak chuj, że to jest jakaś obca typiara i Igor po prostu podszedł do niej bliżej, żeby udawać, że do niej zagadał. Prove me wrong.
Nie dlatego, że jesteś chłodny, nie dlatego, że grasz niedostępnego, ale dlatego, że zostawiasz ją z myślami. I wtedy ona zaczyna rozkminać, dlaczego on nie odpisał, czy robi coś ciekawszego, czy napisałem coś źle. Zaczyna o tym myśleć, zaczyna się nakręcać i analizować. Dokładnie o to chodzi. Budujesz w niej ciekawość i lekkie napięcie, które potem może przerodzić się w prawdziwe zainteresowanie.
Tak, jak zostawisz ją na wyświetlonym w jakimś takim momencie, jak rozmowa akurat umiera, to masz rację, ona zacznie nagle wszystko analizować. Ona będzie przez to jeszcze bardziej zaangażowana w ciebie i będzie się pałowała tym, że na pewno napisała coś źle. Czego się dzisiaj dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, jak być creepem i dowiedzieliśmy się, że podrywnictwo nie jest taką łatwą sztuką, skoro nawet wirtuozi podrywu, a artyści podrywu e, mają problem z niektórymi kwestiami, ale nie przejmujcie się. Ja wam wszystko powiem. Ja wam powiem więcej o podrywie. Tylko mnie zaobserwujcie. Yy, subskrybuj, łapka w górę. To... Jezus Maria! Czemu się za to wziąłem w ogóle, za tę tematykę? Ugh.